Jeśli sobie przypomnę czasy dzieciństwa, to wiele z rzeczy, które stawały przed moim wyborem, starałem się rozważyć z Bogiem. Dzięki temu czułem właśnie taki wewnętrzny rozwój faceta w zakresie duchowości. Cześć, jestem Michał. Jestem 7. rok w MSR-ze. Jestem mężem Gosi. Mam dwóch synów, Wojtka i Leona. Jestem już od 2 lat szafarzem w kościele Świętego Józefa. Duchowość w moim przypadku była i jest takim procesem. Przede wszystkim zaczęła się od mszy świętych o 20, gdzie przychodziłem do kościoła i uczestniczyłem i czułem, że nie do końca jestem jeszcze na mszy. Później udało mi się dotrzeć do służby liturgicznej przy kościele Świętego Józefa i wziąłem udział w mszy świętej przy ołtarzu. I tam poczułem miejsce, w którym jestem bliżej Boga. Później dalsze moje losy przede wszystkim kierowały mnie ku temu, by jeszcze uczestniczyć w życiu parafian. I moją decyzją było, by stanąć w szeregu szafarzy w kościele Świętego Józefa, po to, by jeszcze służyć nie tylko w kościele, ale żeby też służyć na zewnątrz. Mój czas przede wszystkim takiej młodości był związany z chorobą mojej mamy, która długo trwała i mama wcześniej zmarła. I ja poczułem wtedy, że takie osoby chore, osoby starsze potrzebują pomocy w życiu. Nie tyle co pomocy fizycznej, ale często też pomocy takiej duchowej, bo nie jest łatwo być chorym, o tym każdy wie. I ta pomoc duchowa dla tych osób jest koniecznie potrzebna. Kto może ją dać? Może ją dać ktoś, kto przychodzi do takiej osoby chorej. I to było moim takim, myślę, że odkryciem później, że będąc szafarzem Komunii Świętej, mogę dotrzeć do tych osób.
Oczywiście jesteśmy w stanie dotrzeć do takich osób z własnej woli, niekoniecznie musimy być od razu szafarzami. To jest wyjście z siebie, to jest szalenie ważne, by oddać czasami swój czas dla kogoś. Czuję się z tym rozwojem duchowym bardzo dobrze, dlatego że ten rozwój duchowy wpływa też na mnie jako faceta. Medytację odkryłem w grupie Radka Jankielewicza, to była grupa Duchowości Plus. Przez cały rok eksplorowaliśmy temat właśnie zagadnienia duchowości i tam też udało nam się przeczytać kilka książek. Między innymi była to książka o medytacji chrześcijańskiej i dzięki temu, że omówiliśmy ją w ogóle w grupie, ja zbudowałem sobie wyzwanie, jakim było uczęszczanie w kościele na adoracji Świętego Sakramentu, po to, by przede wszystkim wchodzić w taką medytację chrześcijańską. Medytacja jest takim aktywnym sposobem na sięganie ku Bogu. Jest to wprowadzanie swojego stanu umysłu w właśnie relację z Bogiem. Przede wszystkim dzieje się to dzięki naszym siłom. Na pewno też warto wspomnieć o kontemplacji, ale kontemplacja już jest raczej wyjściem Boga ku człowiekowi. I to jest bardziej taki dar miłości i obecności Boga. Doskonale wiecie, że to jest czas, w którym możemy sobie uporządkować wiele myśli. To jest czas, w którym jesteśmy w stanie przede wszystkim posłuchać Boga, co chce nam powiedzieć. To jest moment, kiedy doświadczamy Go. To jest rozmowa, powiedzmy wprost. I medytacja pozwala mi funkcjonować w taki stabilny sposób w moim życiu. Ja taką medytację przede wszystkim porównuję troszeczkę do takiego zanurzenia. Myślę, że to jest dobre słowo. Na to zanurzenie potrzebujemy miejsca, potrzebujemy też czasu i potrzebujemy naprawdę skupionego umysłu. Równie dobrze możemy wyjść z różnych sytuacji życiowych, w których okaże się, że medytacja jest świetnym rozwiązaniem na to, żeby wejść w taki stan spokojniejszy, taki, w którym słyszymy właśnie, co nam chce Bóg powiedzieć.
Jedni z Was wiedzą doskonale o tym, że mając rodzinę w domu, dzieci, nie jesteśmy w stanie znaleźć przestrzeni do modlitwy. Ja tą przestrzeń znalazłem właśnie poza domem. Jest to kościół często odwiedzany przeze mnie w ciągu dnia. Jest to kościół czasami pusty, cichy, w którym jesteśmy w stanie skupić się i jesteśmy w stanie przemedytować wiele spraw życiowych. Jest to też kaplica przy kościele Świętego Józefa, gdzie mamy ciało Pana Jezusa. Jesteśmy w stanie też poczuć tą bliskość Jego. Żeby dobrze przeżyć medytację, potrzebne jest to miejsce. Miejsce z czasem we wchodzeniu w medytację może się okazać niekoniecznie akurat takie jak Kościół. Ważne, żeby było miejsce, w którym jesteśmy w stanie się skupić. Ten czas jest też ważny, ponieważ nie możemy być, powiedzmy sobie, z myślami z tyłu, że zaraz musimy wyjść, że zaraz musimy wejść w życie. To jednak musi być taki czas oddania. Dla każdego jest to inny czas na pewno. Jeśli mamy już miejsce, jeśli mamy już czas, powinniśmy rozwijać w ogóle to, w jaki sposób wchodzić w medytację. Ten jeden sposób, o którym wspominam, jest przede wszystkim tym zanurzeniem, czyli takim spotkaniem się z Bogiem w odpowiednim miejscu. Wtedy przede wszystkim powinniśmy znać jakieś słowa, którymi wprowadzamy się w medytację. Ja użyłem słów „Oto jestem, Panie” i tymi słowami, powtarzając je, wchodziłem w stan medytacji. Nie jest to proste, nie wszystkim się to może udać, ale spróbujcie, bo później owoce są naprawdę zaskakujące. Takim drugim sposobem, jaki myślę, że znacie, jest to, by przychodzić i czytać sobie fragment Pisma Świętego z danego dnia. Czytając ten fragment Pisma Świętego, jesteśmy w stanie usłyszeć, co nam chce Jezus powiedzieć. Możemy korzystać z Pisma Świętego, możemy równie dobrze w aplikacji Modlitwa w drodze otworzyć sobie dany fragment. Po tym, jak otworzymy fragment, przeczytamy go, możemy sobie właśnie przemyśleć, co zostało nam w jakiś sposób przekazane. Dalej myślę, że jest czas na to, by podziękować za to, co Pan Jezus chce nam przekazać, co z Bogiem sobie uzgodniliśmy. Później, po takiej, powiedzmy sobie, modlitwie dziękczynnej, jesteśmy już, powiedzmy sobie, po takim drugim sposobie medytacji.
Tak, żeby dobrze medytować, powinniśmy być przygotowani myślami na tyle, by być skupioną osobą. Trudno nam będzie medytować w momencie, kiedy mamy rozproszone myśli. Trudno nam będzie wejść w relację z Bogiem w momencie, gdy nie uporządkowaliśmy świata zewnętrznego. Ja myślę, że wejście w medytację, wejście w modlitwę nawet może być sposobem na to, by porządkować swój świat. Jeśli są rzeczy, które nas rozpraszają, to starajmy się je przemyśleć wcześniej. Wszystkie sprawy pozostawmy na tyle, by wejść w relację z Bogiem. Wspomniałem o kilku książkach. Dla mnie jedną z książek, nad którą pracowaliśmy w grupie duchowości Radka Jankielewicza, była książka Jamesa Finleya Medytacja chrześcijańska. To w niej jest opisane, w jaki sposób możemy doświadczyć medytacji. Taką drugą książką, która pozwoliła mi budować duchowość faceta, były Nowe ziarna kontemplacji Thomasa Mertona. Nowe ziarna kontemplacji to przede wszystkim już zakres tej relacji z Bogiem, a bardziej wyjście Boga ku człowiekowi, czyli powiedzmy sobie, to jest dalszy etap rozwoju duchowości faceta po odnalezieniu się w medytacji. Domyślam się, że większość z Was też poszukuje jeszcze Boga, poszukuje relacji z Nim. Chciałem Wam właśnie dzięki temu tematowi medytacji dać sposób na to, by właśnie odnaleźć Boga. Myślę, że jeśli jesteśmy w stanie znaleźć czas, miejsce, jeśli jesteśmy też osobami, które szukają tej relacji, to jest jeden ze sposobów, by ją odnaleźć.